Takie widoki na Ruczaju spotyka się nieczęsto. Zazwyczaj nowe osiedla mają większą gęstość zabudowy. Wraz z oddanym właśnie do użytku przez miasto osiedlem Przyzby-Zalesie standard idzie w górę. Samorząd pokazuje, że da się budować estetycznie i przyjaźnie dla ludzi.
Osiedle dosyć ładnie skomponowane z punktu widzenia odległości między samymi blokami.
Przyszli lokatorzy nie będą zaglądać sobie w okna. O tym, kto zamieszka w 5 nowych blokach drugiego etapu budowy całego osiedla, zdecyduje Wydział Mieszkalnictwa UMK. Klucze do mieszkań właśnie zostały przekazane. Tym samym Zarząd Inwestycji Miejskich zakończył całą inwestycję.
Osiedle z dużymi przestrzeniami, z terenem zielonym, z placem zabaw dla najmłodszych. No i oczywiście wykańczamy też na tym osiedlu miejsce dla takich zupełnych maluchów, czyli żłobek dwuoddziałowy. Zakładamy, że do końca tego roku jeszcze tą inwestycję uda nam się zrobić.
W oddanych właśnie do użytku blokach znajduje się w sumie 178 mieszkań różnej wielkości. Od zupełnie małych typu studio z aneksem kuchennym, przez pokój albo dwa pokoje z kuchnią, do trzypokojowych mieszkań oczywiście z kuchnią. Także przy wykończeniu wykonawca musiał wyjść poza standard obowiązujący na rynku.
Nie jest to standard deweloperski. Mieszkania są w pełni wykończone, panele, płytki, wykończone łazienki, kuchenka elektryczna, są mieszkania pomalowane.
Wystarczy wnieść meble i można mieszkać. W sumie na całym osiedlu jest 357 mieszkań. Budowa rozpoczęła się w 2017 roku. Pierwszy etap złożony z 5 budynków został oddany do użytku w grudniu 2019 roku. Drugi z pozostałymi 5 teraz. Cała inwestycja realizowana przez Zarząd Inwestycji Miejskich kosztowała 44 miliony złotych. To największe w ostatnich latach osiedle budynków komunalnych wybudowane przez gminę Kraków. Osiedle nie jest ogrodzone. Teren jest otwarty dla wszystkich mieszkańców miasta.